Uczeń idący do szkoły powinien zabrać ze sobą drugie śniadanie. Ale jeżeli lekcje trwają długo, to powinien również zjeść obiad w szkolnej stołówce. Wiedzą o tym Aleksander i Marcel.
Od pierwszej klasy chodziłem na obiady. I są bardzo pożywne, dobre, starczają czasem na cały dzień.
Są bardziej pożywne, na pewno tutaj się można więcej najeść, no i są bardzo smaczne.
Stołówka działająca przy szkole podstawowej w Kunowie w ostatnim czasie przeszła remont. Teraz stu pięćdziesięciu uczniów z kompleksu przy ulicy Fabrycznej ma zapewnione posiłki, a obsługa komfortowe warunki do pracy.
Stołówka już istnieje od dwa tysiące szóstego roku, była zaadoptowana dla uczniów gimnazjum, bo to jest stołówka pozakładowa, ale no, nie była odnawiana, nie było wyposażenie zmieniane. Dopiero w tym roku udało nam się pozyskać pieniążki z projektu i mogliśmy pięknie wyremontować i doposażyć stołówkę.
Najważniejsze dla mnie w tym momencie to jest to, że szkoła w Wymysłowie ma zapewnione wyżywienie dla naszych dzieci z naszej stołówki. Zakupione były też w tym kotły, którymi przewożone są zdrowe, bardzo dobre, wartościowe posiłki dla naszych dzieci w Wymysłowie. I wszystkie placówki gminne w tym momencie są właśnie w ten sposób zabezpieczone, że sami gotujemy z bardzo dobrych produktów, zdrowych produktów, sprawdzonych produktów.
Pieniądze na remont zaplecza kuchennego i doposażenie pochodziły z rządowego programu Posiłek w szkole i w domu. Gmina dostała osiemdziesiąt tysięcy złotych dofinansowania.
Są to naprawdę dobrze wydane pieniądze i cieszę się, że w gminie Kunów, ale także w gminie Bałtów, także w gminie Ćmielów takie stołówki powstają.
Zbilansowany posiłek jest niezwykle ważny dla uczniów. Nie wszystkie szkoły decydują się na gotowanie we własnym zakresie. W ostatnich latach coraz modniejszy jest catering jako tańsza usługa.
Stołówki są niezwykle istotne i też jest to zawsze dużo lepsze rozwiązanie niż jakikolwiek catering, bo mając stołówkę na miejscu, to chociażby można poprosić o dolewkę czy dokładkę, czego w cateringu by nie było. No i wiadomo, że jedzenie przygotowane na miejscu jest na pewno dużo, dużo zdrowsze.
Ciepły posiłek ma ogromne znaczenie, zwłaszcza w okresie jesiennym i zimowym. I tu rodzice są zgodni, że zupa zjedzona przy stole to nie kanapka na szkolnym korytarzu.
Dzieciaki korzystają ze stołówek szkolnych, stołówek przy przedszkolach po to, aby rodzicom było lżej. I ja się bardzo cieszę, że, że jestem tutaj, cieszę się razem ze społecznością lokalną, bo wszystko, co buduję, to jest twórczą rzeczą i tak naprawdę chyba z korzyścią dla nas wszystkich, bo my dając, my, mówię jako przedstawiciel rządu tutaj, dając na lokalne społeczności takie pieniądze, wiem, że one nie są zmarnowane, idą tam, gdzie powinny trafiać.
Rodzice w większości zdają sobie sprawę z tego, jak istotne jest śniadanie. Wciąż jednak zdarza się, że dzieci do szkoły wychodzą bez tego pierwszego posiłku. Śniadanie wpływa na rozwój psychiczny i fizyczny dziecka. Obiad zjedzony w odpowiednim czasie pozwala zachować równowagę w organizmie, co bez wątpienia ma wpływ na przyswajanie wiedzy.